Na twoje życie.
9 zł. Banda oszustów, decydentów oszukali mnie. 9 zł. Powiem ci, że te samochody są drogie w utrzymaniu. 9 zł za żarówkę.
A! Kluczyk. O! Jesteś legalny.
Ale włączyłem
Czym się odpierdala?
Naprawiam auto.
Co zjebałeś?
No lampa świeci.
Tak po prostu.
Tak po prostu, jadę se, patrzę się. To jedna mi świeci tylko. Ja patrzę się, żarówka się zjarała. I bym se wymienił. 9 zł mnie to kosztowało.
Ile?
9 zł!
9 zł?
9 zł!
Ty tyle zainwestowałeś?
Tak! Prawie więcej niż paliwo. Tak? Generalnie to ja to jestem ja, a tu jest Piotr i on jest po drugiej stronie kamery i on do was będzie teraz mówić.
Cześć, cześć, cześć. <laughs> Także witam was na kanale CookieLookie Media. <laughs> Dzisiaj tak trochę luźniej będzie, bo za dużo napięcia było przy kręceniu filmów z imprez, także teraz sobie podpoczywamy. <laughs>
Bo zaraz jedziemy na kolejną imprezę, nie? Tak, żeby było legitnie, nie?
Tak, taki przerywnik. O, może teraz ja nakadruję na siebie, chociaż pewnie mi to nie wyjdzie.
O, jesteś, prawie to, o, tak, jest.
O, to tu. Więc generalnie to jest tak całkowicie, kurwa, spontanicznie.
Jest tak spontanicznie, że nawet kamera w ciebie nie chce trafiać.
Tak, tak ma być. No, na pewno kapę. Tam jest hopka.
Także musimy sobie radzić.
Tak. Tak, bo tam jest hopka. Przez hopki się nie przejeżdża.
Air-ride trzeba założyć.
Nie, trzeba obniżyć tylko bardziej twardo. Też potrafię.
Nie chcę nic mówić, ale tutaj jest komisariat. Tu po prawej, o tam, zobaczycie zaraz. Próbuję nawet tak nacelować, żeby było widać napis. Tak, tam jak zobaczycie, to jest napis policja. Tak.
To co z tego? Ale wiesz co zauważyłem ciekawego? Generalnie jak parkuję auto przed domem, no bo na podwórko nie wjadę, a mamusia się zapytała sąsiadki, czy mogę parkować między bramami, czy mi to nie będzie przeszkadzało, no to okej. I generalnie do tej pory był ładny zielony trawniczek. A teraz w miejscu, gdzie jest mój wydech, tam jest ładnie taka brązowa trawka wypalona. <laughs>
<laughs>
Znowu za dużo gazu.
Nadmiar mocy.
Kurwa, z 2000 za dużo? Nie mam trakcji, muszę upuścić ciśnienia.
Czekaj, trzeba dojebać ciśnienie.
Ja muszę opuścić.
Czekaj, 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 zanim muzyczkę zadaj mi, wypuść mnie, wypuść mnie, wypuść mnie. Co robisz?
No power hero.
Low power hero! Latać dalej. Przynajmniej nie trzeba na CB.
5 minutes later.
Co się stało?
Mała rana wojenna.
No pojebło mnie.
Ale w którą, jak? Co się stało?
Ale góry, kurwa.
Spoko, ja też byłem raz bardzo, bardzo, bardzo kurwa blisko.
Nie, jakby dalej mnie kurwa boli fakt, że się muszę, wiesz. Czekaj, to nasze światło.
Czekaj. Włączę latarkę. Ale to lampa poszła, KPN.
O, no.
U Maxa jest jeszcze lewa. Podjechać jutro do niego?
Poproszę. Kurwa, miałem jechać do lekarza, ty wczoraj, jutro.
Prawą przełożyłeś?
No, przyjechaliśmy na Maczka skleić lampę.
A my stoimy na rolenie.
<laughs> Ja bym jej nie wyciągał, bo się może rozsypać bardziej, a potem może się nie zmieścić.
Ja bym jej nie tykał. No, się boję, że ona się nie zmieści, jakby się wyjął.
Jezus Maria, jebane męczy buły.
<laughs> Nie, żebym trzymał gimbala w ręce i nagrywał z ręki. <laughs> Ale jakoś tak wyszło.
I wish, I wish, I wish, I wish I knew how to fix it. I'm not sure how to fix it. It's all my fault and I don't know how it ended like this. 'Cause I've broken a promise, I fractured what was flawless, and I don't know how to fix it.
Skończyłem. Nie zamierzam się wkurwiać, męczyć z tym.
5 minutes later. The next day.
Yo.
A, że już. No to możemy poprowadzić ocenę stanu w świetle dziennym. Więc tak. Zderzak się trzyma.
Czekaj.
Trzyma się.
Jest okej.
Tu listwa się trzyma. A lampa ni chuja.
Nie jest okej.
Nie jest okej. Tak.
A tu...
No na pewno.
Szarpaj ją. Uszczelka nie trzyma. A ten chciał ją w maku demontować, żeby ją posklejać.
Rwi.
Dobra, idę kurwa po młotek, no bez przesady.
To weź se duży przynajmniej.
No kurwa, piątkę sobie wezmę. Lole, tak ona się nazywa Lola?
Ciężko.
And I don't know how to fix
Jest sprzęt technika. Się posypło trochę, ale...
O.
Tada! No.
No i po co klepać?
Szach, kurwa mat.
Naprawiono.
And I don't know how to fix it.
Proszę. Dalej jest źle.
Ej!
<laughs>
To jest oszustwo!
Tak to działa!
<laughs> To jest oszustwo!
No i będę teraz bruda zrobił na siebie, kurwa. Ej.
To jest oszustwo. Jestem cholernie oszukany, chciałem sobie umyć szybkę ładnie, grzecznie, sięgnąłem sobie sam łapką. No i chuj mi strzelił ten jeden spryskiwacz nie działa, no.
Ale pryska trochę na tamtą stronę, co ty chcesz?
No tak. Ej, mi się wydawało, że dużo bliżej stanąłeś.
No kurwa nie wiem, może tu.
Tu są jakieś resztki lampy, patrz.
No są, jest lampa, ale to...
No i jest moja listwa odbita.
No.
Tak.
Został kawałek.
Tu, a ty już tu, patrz!
O, ładnie, że tu jest twój kolor chyba.
Dobrze mówię. Pokaż.
No jest.
Tak, to jest twoje.
Nie no, to jest czerwone.
I jest fiolet.
I fiolet.
<laughs>
Tada! I jest.
Kurwa, brudne!
Posprzątaj po sobie.
To są kropelka i naprawiamy lampę.
Kurwa, oczywiks.
Mamy kropelkę? Jedziemy na stację.
Chyba mam.
Jedziemy na stację.
Mam.
O, to kleimy.
Świeć mi.